Was! To znowu ja, IRONMAN2002GRY i zapraszam Was na kolejny odcinek przygód z Minecraftem. W dzisiejszym odcinku będziemy zwiedzać oto tą wioskę, którą niedawno tu znalazłem. Jak się domyślacie, już tu trochę byłem i buszowałem. A więc zaczynamy. A więc tak. Odcinków nie było tak długo, dlatego że byłem na weselu, mama mi nie pozwalała nakręcić i takie te. A więc dzisiaj nakręcę po 3 lub 4 odcinki. Albo jeden wielki. Dobra. Chciałbym Was poinformować, że następny odcinek będzie dopiero w czwartek lub w piątek lub w poniedziałek. Jutro go może nie być, bo mogę się, jak wiecie, znowu nie wyłapać tym razem przed tatą. Bo tata chce mnie wziąć do pracy, na budowę ogólnie. Żeby tam mu rozładował drewno i takie te. A więc... Psa. O nie! Dlaczego ja skoczyłem? Byłem tu? Byłem. O, tam jeszcze nie byłem. Czyżby to była kolejna noc? Bo kolejną noc przespałem w najmniejszym domku, o właśnie w tym, który był najbliżej. Słyszałem kurczaka gdzieś, ale dobra. Odpuścimy mu na teraz. A więc idziemy do domu. Wyjazd z mojej chaty. A więc widzicie, tu mamy moją kopalnię pod tym. Tu mamy skrzynki, mamy żelazo. Jak zdążycie. Jestem przeszykowany na zombiaka. Oś ty dziadu! Ale mnie wystraszył. Nasionko! Mogę się już świecić dla nasionek. Oś ty dziadu, nie! Ty dziadu.
Dobra, dajmy sobie spokój. O, muszę zjeść chlebek. Zombiaku! Ups. Rozwalę już komuś chatę. Pewnie mnie szuka. Aby udało nam się tą noc przejść, bo respawn mam bardzo daleko. Łóżka nie mogę zrobić, bo nie mam owcy. A drewna mam dosyć dużo. I jak zdążyliście pewnie też zauważyć, mam nowego skina. A więc tak, poczekamy. I może trochę tu pochodzimy i poobejrzymy ten domek. No nie wiem, czy tu zostaniemy długo, bo jak widzicie, jest dużo potworów. Ostatnio jak tu byłem, wybuchł gdzieś tam dalej creeper, bo z nim walczyłem, o tam jest zombiak. Nie, tu nie było. Ja, te głupie 7 minut! Ja bym grał na peaceful, bym się nie bał chodzić. Wiem, wiem, pokojowy. W dzisiejszym odcinku, w następnym odcinku chyba zrobimy farmę. Ale powiedzcie, fajnego wziąłem skina. Jestem przygotowany na ciebie, zombiaku. Nie ma już zombie. A creeper jest. Nie ma.
A więc tak, następny odcinek wstawię trochę później, dlatego z powodu, że będzie leciał mój ulubiony film z rana, czyli Inazuma Eleven. Więc odcinek będzie trochę później wstawiony niż ten. Ale mam dla was niespodziankę. Wstawię 4 odcinki i ten odcinek będzie jeszcze dłuższy, bo będzie trwał 15-20 minut mniej więcej. A upłynęło do tej pory 7 minut. Czyli gdybyśmy mieli już kończyć odcinek, to za 3 minuty. A w tym odcinku przeczekam dla was jeszcze tą całą noc. Albo jak chcecie, żeby ten odcinek, żebyśmy trochę dalej pozwiedzali wioskę, napiszcie mi w komentarzach. Więc tak. W następnym odcinku, jak mi napiszecie, wiecie co robimy. Zwiedzamy dalej wioskę. Jak mi nie napiszecie, robimy farmę. Ale ładnie dach zrobili NPC. Szkoda, że nie mam moda na NPC, bym mógł im pomóc się dalej rozbudować. Koniec nocy, kiedy on będzie? To się zaczną zombiaki palić i sobie wyjdziemy na dwór. Jakbym miał łóżko, to od razu myślicie, by pewnie przyspieszył. No oczywiście! Powyrzucam niepotrzebne rzeczy. Macie. Reszta to potrzebne. Motyka, miecze, drewno, kilof. A mam kamienny... A mam kamienny kilof? Nie mam. Muszę ją zrobić. <laughs> Trochę patyków nazbierałem. Jak to zabrzmiało patyków? Wojtek, myśl! A więc tak. To na początku jak weszłem, tu było wszędzie, tu była taka linia, tu odtąd do tamtąd była taka linia. Był tak dirt, o tak jak ja skaczę tutaj. Nad tym położony.
Nie chce mi się już czekać. O, już wstaje, słońce wstaje. Zombiaki są przygotowane na to. Creeper! Zombiak! Oh my god, des! Jestem na ciebie przygotowany. Tylko mi spróbuj skoczyć na pole. A więc tak, piąty odcinek będzie taki jakby taki live, nie live. Czyli odcinek będzie trwał około godzinki, a ja będę momentami pokazywał swoją twarz. Jak się domyśliliście, kamera się nie trzęsie. A to wszystko dlatego, że nie mam dzisiaj kamerzysty. Dlatego, że pojechał na wakacje do swojej babci. No, pojechał na ulicę Jagiellońską, a on mieszka na Chrobrego. Więc odcinki w tym tygodniu będą kręcone o tak. Mamy ustawione na krześle kilka tam książek, policzę wam. O, pokażę wam dokładnie. O, zobaczcie. Mam ustawione tyle książek i tak kręcę odcinki. I teraz. Więc tak, teraz muszę ją dokładnie ustawić. I okej. Proszę bardzo. O, wstał nowy dzień. To jeszcze wam zdążymy jeszcze trochę połazić. Szkielet. Nie ma creepera jeden. Tu był zombiak. Widać. Ale zaczepista górach. Może w następnym odcinku lub w piątym właśnie tam pójdziemy. O, płotki mi się przydadzą do następnego odcinka, jak wiecie. Rozwalam płotki i będzie koniec tego odcinka.
Albo może jeszcze trochę tam porobię rzeczy, ale wątpię. A więc tak, live będzie jeszcze dzisiaj. Będę go kręcił koło tak godziny 9. Może o 10, ale na to są najmniejsze szanse. Czyli o co chodzi w live? Będę momentami pokazywał swoją twarz i do was mówił takie różne informacje. Bo jak się domyślacie, ja nie mam kamerki na kompie, ani Frapsa. Jeśli ktoś zna link do Frapsa i nie trzeba się na tej stronce tego logować, zarejestrować to znaczy, to mi napiszcie w komentarzach. Upsy. Co? Dlaczego? Ja nie gram przecież na Peaceful. Wytyfy? Spoko. Tamto jeziorko też wygląda. Uuu, fajny pomysł. To zrobić takie schodki. Fajne. I tu zrobić takie coś. Wojtek ma pomysł i go właśnie teraz zrobimy i będzie koniec odcinka. Na pewno już. Bo to może mi trochę zająć. Tu zrobimy sobie małą przystań dla łódeczek. O boku będą postawione łódki. Bo może tam gdzieś da się wypłynąć. Nie, szkoda, że nie gram na modach. Jeśli ktoś zna moda na wersję 1.2.5 na Battle Tower lub na Clay Menus lub na Minimap, to wklejcie mi link w komentarzach. Ups. Dach sobie tylko niszczę. Dlaczego wiem, że to mój domek? Bo tutaj nigdy nie było zamurowane. A teraz bym już nie wiedział, że to mój domek. Yeah. Teraz ogólnie spojrzę, ile trwa odcinek. Odcinek trwa 15 minut. A więc dobra, kończymy ten odcinek i powiedzcie i napiszcie mi w komentarzach, czy mi widać jest głowę i czy wam to przeszkadza. A więc tak. Trochę się oddalimy.
A więc tak. Komentujcie, subskrybujcie. Ironman2002 żegna się z wami. Pa!